Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2017. Jest czwartek, także oczywiście kolejna porcja modyfikacji, na którą pewnie czekacie. Także no jak widzicie, dzisiaj już trochę sprzętów tutaj jest przygotowanych. Także oczywiście lecimy po kolei. No i przypominamy zasady, czyli łapka w górę, jeśli którąś modyfikację pobieracie. Napiszcie w komentarzu, co pobieracie i co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, bo tak jak mówię, każdy komentarz czytam, także liczę na wasze propozycje. No ale dobra, przechodzimy do omawiania, także lecimy po kolei. Co my tu mamy? Na początek idzie autosanka D47, która ma do wyboru koła wąskie, jak tu ktoś napisał, niestety z błędem, albo koła szerokie. Pojemność przyczepy to 6,5 tony. Z tego co się orientuję, przyczepa ma też nadstawki. Zaraz Wam to zaprezentuję, jak to wygląda wszystko razem z nadstawkami. Także już podpinamy tutaj mój sprzęt, który służy pomocą do wszystkich maszyn, które się tutaj znajdują, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda i się prezentuje. Także oczywiście co, możemy sobie pootwierać każdą burtę z tego co widzę. A możemy zapiąć pasy transportowe, także też fajny bajer na jakieś belki albo drewno, żeby wozić. I jeszcze możemy zmienić pojemność przyczepy z tego co widzę, tak czy nie? Co jest? Halo? Zmiana pojemności, a czemu nie działa? Coś jest nie tak. Zapnij pasy, czy się nie da zmienić pojemności? Zobaczmy jeszcze raz. Coś nie działa. A jest, dobra, klawisze mi się przestawiły. Dobra, działa. Także widzicie, dwa tryby, w sumie trzy. Tak, jedna, najzwyklejsza, nadstawki drewniane i przyczepa na kiszonkę. Także dość fajny bajer oczywiście. Kierunkowskazy, oświetlenie, wszystko tutaj działa. 2 minuty, ja dopiero jedną modyfikację opowiedziałem, to nieźle. Lecimy dalej oczywiście pługi, pług. Paczka pługów w jednej modyfikacji 4 albo 5 pługów, 5, PL 335, 435, 535, 635 i 835, więc naprawdę jak ktoś szuka już konkretnych sprzętów, to może się fajnie pobawić, tylko że to są oczywiście pługi nieobracane, więc jakieś starsze PGR-y albo coś w tym rodzaju i wtedy tylko będzie mógł sobie pograć. Pługi wyglądają no dość ciekawie, tak? Taki właśnie starszy PGR, starszy styl tych pługów. Ale właśnie jak ktoś gra na takim PGR-ze, to sobie może spokojnie takie maszynki pobrać. To jest właśnie ośmioskibówka, największy pług z tej paczki, także naprawdę fajnie Fajnie to wygląda, 300 koni zapotrzebowanie, więc tutaj już trzeba mieć potężny ciągnik. No ale dobra, lecimy dalej. Przyczepa, powiem Wam, która jest dość ciekawa, ponieważ jest to przyczepa samozbierająca do belek. Już Wam pokazuję w sklepie, jak to wygląda. Przyczepa jest rozkładana na X, trzeba podjechać pod złożone belki i wszystko się ładuje automatycznie. Ile tu mamy belek? 12 belek pojemności. No i chyba tyle w pojemności. No oczywiście to jest przyczepa na też duże belki, duże oryginalne, kwadratowe czy tam prostokątne belki, nie na polskie małe. Od razu mówię, że na polskich małych nie zadziała, także nawet nie próbujcie. Także <clears throat> jeśli ktoś gra na oryginalnych maszynach, to naprawdę polecam, bo naprawdę fajny, fajny sprzęcik. Oczywiście też automatycznie się wyładowuje w miejsce, gdzie chcemy, także też fajny sprzęt, można jak najbardziej polecić. No i co, lecimy dalej. Polski ciągnik Ursus C-385, naprawdę maszynka bardzo fajna. Tu jest akurat kolor zielony. Obok będzie modyfikacja druga, niestety nie ma wyboru kolorów, tylko są oddzielne modyfikacje. Ktoś stworzył ze zmianą kolorów tylko. Ale już Wam pokazuję, naprawdę tych modów jest sporo, że czasami trzeba przewijać. Jest jeden Ursus zielony C-385 i identyczny czerwony. Taki sam Ursus, tylko różnią się kolorami. Moc taka sama, zbiornik na paliwo ten sam, prędkość maksymalna ta sama, identyczne. Tylko tak jak mówię, różnica w kolorach. 75 koni mechanicznych, no i oczywiście otwierane rzeczy wszystkie w środku. Trochę problem z odpaleniem ma, już swoje lata ma, ale sprzęt działa. Lewe drzwi, prawe drzwi oczywiście otwierane, dach, no i jeszcze zostaje oczywiście szyba tylnia do otwierania. Też działa, a jest dach już otworzyłem. Dobra, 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 drzwi, wszystko, wajchy się ruszają, także jeśli ktoś szuka sprzętu, gdzie też wszystko działa, to najbardziej Wam ciągnik ten polecam. 75 koni dokładnie, także na jakieś większe gospodarstwo naprawdę można polecić. Oczywiście oświetlenie działa, kierunkowskazy też działają, ruchome wajchy, biegi, wszystko, także polecam jak najbardziej. Sprzęt jest naprawdę dość, dość fajny i nie jest głośny w pracy w porównaniu do innych poprzednich maszynek. Dobra, lecimy dalej. I tu mamy ten sam Ursus. Oczywiście, czy on ma coś innego w sobie? Chyba jest identyko, tak, dokładnie. Nic tu za bardzo się nie różni. Jeszcze obejdę tak dookoła, czy można tutaj jakieś rzeczy porobić. Otwierane drzwi widzę, że są od zewnątrz.
Jeszcze sprawdzam, czy jakieś funkcje dodatkowe niestety nie ma. Lecimy dalej. Sprzęt dość fajny. Parę osób pytało, czy są jakieś ogławiarki do buraków i właśnie to jest taka ogławiarka, czyli sprzęt do usuwania tych liści. Także wchodzimy w maszyny z burakami i tu mamy ogławiarka 75 koni mechanicznych zapotrzebowanie, więc do Ursusa pasuje. 3 metry szerokość robocza, 10 na godzinę prędkość, także dość fajny sprzęt. Ja sam nie testowałem, ale podobno działa i naprawdę fajnie się spisuje. Tu jak widzicie, tędy jest wyrzucany, tak. Nie mam tu buraków nigdzie w okolicy, żebym wam to pokazał, ale naprawdę sprzęt polecam, bo jest dość fajny. I na koniec, a nie, jeszcze jest Deutz na końcu. Jedziemy teraz z John Deere'em. John Deere, dość ciekawa modyfikacja. Ciągnik, jeden mod, w którym naprawdę możemy sobie masę sprzętów powybierać. Standardowa funkcja John Deere 7710, 160 koni mechanicznych zapotrzebowanie. Jak widzicie, masa rzeczy do wyboru, czyli hydraulika przednia, czy tam obciążniki, podnośniki, cała masa różnych sprzętów. Oczywiście tur do tego dochodzi, konfiguracja silnika, ustawienia kół standard, jakieś Michelin, wąskie opony, szerokie opony. Naprawdę można to powybierać całą masę, podwójne koła, podwójne tylne koła też są także osobno, także naprawdę fajnie można to sobie sprzęt na swój sposób stworzyć, że tak powiem. Jeszcze dodatkowo wzory tam różne są, także też fajnie to wygląda. Ja tu mam trzy różne, tak mniej więcej przygotowane, się starałem, żeby każdy był inny. Tu jest oczywiście bliźniak z przodu, bliźniak z tyłu, tur, konsola do tura, tu z przodu oczywiście też jest. Jeszcze tak przejdę dookoła, czy tu możemy coś tu porobić z zewnątrz. Otwierane drzwi są, dobra. Także wchodzimy, palimy sprzęt oczywiście. No w porównaniu do jakichś Ursusów 60 jest dość cichy. Także naprawdę jak też komuś na tym zależy, to polecam. No i co on tu ma? Oczywiście zamykane, otwierane drzwi, boczne szyby zamykane, otwierane. A tu widzę, że coś jest. Co tu jest? Klapa silnika jakaś. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy tą klapę silnika. O, jest! Leży faktycznie z boku. A jak wejdziemy? Dajmy, zamknijmy. I gdzie ta klapa? A jest! Działa. Dobry bajer. Dobre, dobre. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Dość fajnie. Co my tu mamy pod tym? Na przykład górna klapa silnika. Dobra, działa. Widzimy od razu, także nie będę nawet wychodził. Tu jest druga <laughs> klapa z drugiej strony silnika. Drzwi prawe.
Przedni tuz rozkładany, tabliczki ostrzegawcze na bokach, otwórz panel sterujący, także też jakieś fajne dodatki możemy wybrać, szyba kolejna, tutaj do Pottingera, do sprzętów, jakiś panel, światło w kabinie, dość fajnie, tutaj drugie światełko, naprawdę dość, dość fajnie ten ciągnik jest tutaj zrobiony. W środku oczywiście tylna szyba standard i dachu chyba tutaj nie ma, sprawdźmy, nie, nie ma dachu, ale powiem wam, dość fajnie wygląda. Te klapy na boku odkładające się. Szkoda, że one tak na przykład nie zostają w miejscu, tylko jak już pojedziemy, to tak ciągną się za nami. No ale i tak jest całkiem, całkiem fajnie, że coś takiego możemy porobić, tam porobić jakieś zdjęcia, że naprawa John Deere'a i takie sprawy, także dość fajnie to wygląda. Oczywiście oświetlenie, koguty, kierunkowskazy, wszystko działa tak jak powinno, także naprawdę sprzęt jest dość, dość fajny, także polecam na większe gospodarstwo, jak ktoś szuka, bo naprawdę fajny ciągnik. Co my tu mamy? Tu mamy chyba koła szerokie, tak mi się wydaje. Jak widzicie, obciążnik. Trzyma jakiś inny wygląd, większy silnik ma na pewno. No i tam jakieś inne kolorki, pewnie się różnić trochę wyglądem, bo wiem, że wybrałem inne modele. Ale czy tak za bardzo jakąś maską się różnią, albo czymś? Chyba jednak nie. Chyba nie. Chyba się nie różnią aż tak bardzo. No na przykład tu jest tuz i takie dodatkowe wąskie opony też dość, dość fajnie to wygląda. Także jest ciekawie. Tu nawet nie będę wchodził, bo to są identyczne, tylko troszkę inny wygląd zewnętrzny, czyli tuz, inne opony, także nawet nie będę tam wchodził. I na koniec zostaje DEUTZ FAHR Agrotron chyba, tak? Agrotron, zobaczymy. Agrotron, dobra. 110 koni, 43 na godzinę. Powiem wam, ciągnik dość szybko się zbiera, dość, dość szybko jeździ, także jeśli komuś zależy na pokonywaniu dużych dystansów, to jak najbardziej polecam. Ustawienia kół standard, szerokie opony, czyli te, które mam teraz w nim założone, no i wąskie opony, także naprawdę sprzęt do oprysków, do pracy na co dzień naprawdę się nadaje. Oczywiście standardowo dołączony tuz, tura nie ma, no ale w takim większym ciągniku to też tur za bardzo potrzebny nie jest. No i co, wchodzimy do środka, nie ma otwieranych drzwi, widzę z zewnątrz, ale to też nie jest jakiś mega wielki problem chyba, nie?
Co my tu mamy? Otwierane lewe drzwi, otwierane prawe drzwi i chyba hydraulika. Nie, to jest szyba, myślę, że hydraulika. Dość fajnie to wygląda, taka przednia szyba. Otwierana, powiem wam, dość, dość ciekawie. Szyberdach oczywiście i tylna szyba, gdzie jest otwieranie tylnej szyby? Halo? O, jest tutaj na środku. Kamera jest chyba coś troszkę przesunięta aż za bardzo. O, dobra, trzeba tak idealnie najechać na to kółko i się otwiera oczywiście dość fajnie. Sprzęcik wygląda. Oświetlenie całe działa, koguty działają i też kierunkowskazy działają, także naprawdę dość fajny sprzęcik. No i co mogę powiedzieć? Polecam, sam na pewno będę go używał, bo dość fajny sprzęcik. O, tyle w temacie. Jeszcze sprawdzę, czy jest jakieś może otwierane coś z zewnątrz, ale raczej z tego co widzę nie ma. Wszystko jest tak jak wygląda. Także standardowo, o, nie, to miałem włączyć. Dobra, sprzęt wyłączyłem, no i będziemy się zwijali z odcinkiem standardowo. Łapa w górę, jeśli coś pobieracie, coś wam się spodobało. Piszcie, co byście chcieli następnego zobaczyć, bo czytam wasze komentarze, tak jak to zawsze mówię, może nie na wszystkie odpisuję, ale na większość, jak jest konkretne pytanie, konkretny komentarz, co i jak, to naprawdę odpisuję. No i tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!